Pornografia. Trudno się z nią nie spotkać. Coraz częściej z półek w kioskach łypią na nas lubieżnym wzrokiem roznegliżowane kobiety. A dodajmy do tego jeszcze internet, kablówkę, prasę kolorową, czy chociażby billboardy uliczne. Coraz mniej zatem przestaje dziwić nas fakt, że aż dwie trzecie chłopców przed ukończeniem dwunastego roku życia ma kontakt z pornografią. Pytanie brzmi, gdzie kończy się kontakt, a zaczyna uzależnienie?
Pani profesor, pytanie brzmi, czy i jak chłopak przed dwunastym rokiem życia, który ogląda pornografię, nawet jednorazowo, jest od niej uzależniony i jaki ona może mieć na niego wpływ?
Jednorazowy, powiedzmy, nie musi mieć silnego wpływu. Wszystko zależy, czy jednorazowy, czy wielorazowy, ale prawda, doprowadzi do uzależnienia, zależy od osobowości, zależy od sytuacji rodzinnej tej młodzieży, zależy od cech temperamentu, od wielu takich czynników indywidualnych. Jedni się uzależnią, drudzy nie. W związku z tym nie można powiedzieć, że to nie ma wpływu. Ma wpływ na każdego.
Jak przekonać młodych, jak pokazać im, że pornografia może być zagrożeniem?
Jeśli mówimy o pornografii, to jest to, prawda, przekaz wirtualny, czy dźwiękowy, czy wizualny działań seksualnych człowieka, które naruszają jego intymność, jego prywatność i które mają prosty cel – rozbudzić podniecenie seksualne. Więc jeżeli my cały akt seksualny koncentrujemy jedynie na tym, aby zaspokoić czyjeś pożądania, to do czego sprowadzamy relacje międzypłciowe, kobieta, mężczyzna, do czego sprowadzamy miłość, tak? Do czego sprowadzamy akt seksualny? Jedynie do gry hormonów, do gry narządów płciowych, do wzajemnej takiej atrakcyjności fizycznej, gdzie każdy eksponuje swoje jakieś em, części ciała, które mają działać podniecająco na drugiego. Tam nie ma miłości, tam nie ma więzi, tam nie ma odpowiedzialności, tam nie ma konsekwencji. W związku z tym y, to nie może nie mieć wpływu zarówno na koncepcję siebie, tego kim ja jestem jako mężczyzna, y, kim będę, tak, jako mężczyzna, potem jako mąż, jako ojciec, y, ale też na poczucie własnej wartości, ponieważ to jest jeden y, wyraźny sygnał. Jesteś na tyle wart, na ile jesteś atrakcyjny seksualnie, jesteś na tyle, że tak powiem, no, interesujący, na ile mogę cię użyć, tak, w, jako przedmiot do zaspokajania seksualnego.
W tym samym raporcie, do którego odwoływaliśmy się na początku, jest wskazany istotny fakt, że co czwarty chłopak w gimnazjum y, ogląda pornografię przynajmniej raz na trzy dni. Czy to już jest uzależnienie? Czy to już trzeba leczyć?
Jeśli jestem od tego zależna, czy nie potrafię sobie powiedzieć nie, nie potrafię odroczyć gratyfikacji, nie potrafię odmówić sobie, to znaczy, że jestem zależna od tego. I oczywiście ym, stopniowo może to być Takie uzależnienie, że ono potem będzie wymagało terapii i pożądań.
A czy to uzależnienie można porównać z no, uzależnieniem narkotykowym, alkoholowym? Czy to jest aż tak silny problem?
Wtedy, kiedy jest się uzależnionym od narkotyków, alkoholu czy papierosów, jesteśmy uzależnieni od substancji. Tu jest uzależnienie od procesów fizjologicznych, od napięcia i rozładowania, od doświadczenia wysokiego stopnia pobudzenia. I w związku z tym szuka się coraz to silniejszych bodźców i problem polega w pornografii właśnie na tym, że działa tu mechanizm desyntyzacji, czyli uniewrażliwienia się, tak? Czyli coraz to bardziej te bodźce, które do tej pory działały na mnie pobudzająco, przestają działać. Natomiast działa y, również mechanizm eskalacji. Znaczy ja potrzebuję coraz to bardziej różnorodnych bodźców, coraz to bardziej wyrazistych seksualnie, o coraz to dużej y, jakby zmienności i nowości. I stąd yy, i jeszcze mechanizm oczywiście u młodzieży naśladownictwa, tak? Imitacji, identyfikowania się z modelem i postępowania tak jak ten model w, w, w danym przekazie pornograficznym.
Czy więc wyjściem z sytuacji byłoby na przykład prawne zakazanie pornografii?
My mamy prawo, które zakazuje nam produkcji pornografii, dystrybucji, sprzedawania, emitowania publicznego i tak dalej. Natomiast ono nie jest egzekwowane i tu jest problem większy, to znaczy jest bardziej problem właśnie egzekwowania prawa, które już nawet jest, a drugi to jest problem wychowawczy. Pornografia jest po prostu spaczeniem psychiki ludzkiej, sprowadzaniem jej do y, poziomu y, no, genitalnego, zwierzęcego, tak? Sprowadza relacje międzypłciowe tylko do właśnie zaspokajania potrzeb seksualnych. Nie na tym te relacje polegają. To jest sztuczność, tak? Y, sytuacji życiowych. Takich sytuacji w gruncie rzeczy nigdy nie ma. To znaczy jest, w pornografii jest takie nagromadzenie y, seksualnych obrazów, które w rzeczywistości nie istnieją, prawda? Nasze życie y, nie na tym y, przecież polega nawet życie małżeńskie, czy życie w ogóle intymne, tak?
Dziś Tomek zapytał o wpływ pornografii na rozwój chłopaka. Za tydzień dowiemy się, jak pornografia wpływa na relacje damsko-męskie z punktu widzenia dziewczyny.